Filip Dylewicz, zdobywca dwudziestu pięciu punktów i ośmiu zbiórek. Tyle potrzeba było Treflowi, aby wygrać dzisiaj z Polpharmą.
No potrzeba było dużo więcej. Zagraliśmy e, całkiem dobrze, jednakże Polpharma udowodniła, że ten poprzedni mecz z Anwilem nie był przypadkiem. Nawiązali równorzędną walkę i z drużyną z Włocławka i również z nami. W pierwsza połowa znakomita i w wykonaniu gospodarzy, jednakże e, w drugiej części te rzuty trzypunktowe, na których opiera się cały atak drużyny Polpharmy, nie funkcjonował do końca i wykorzystaliśmy tą przewagę, zniwelowaliśmy różnicę punktową z pierwszych dwudziestu minut i wygraliśmy.
Mówił Pan o rzutach trzypunktowych w wykonaniu Polpharmy, ale to dzisiaj Polpharma zdobyła z pola trzech sekund trzydzieści dwa punkty więcej od e, Trefla. To było małe zaskoczenie.
No, rzeczywiście, szczególnie w Metelski w, zagrał znakomite zawody, wykorzystywał każde podanie, które do niego docierało, był niezwykle skuteczny i zagrał naprawdę fenomenalne zawody. Także tym bardziej cieszy to, że po po dwudziestu minutach, kiedy, kiedy Polpharma rzuciła swój styl grania już rzutami trzypunktowymi, później z kolei wykorzystała atut podkoszowy, byliśmy w stanie zwyciężyć, także to szczególnie cieszy.
Dla Pana to był kolejny dobry mecz tutaj na Kociewiu, bo o ile pamiętam, to w Starogardzie zawsze Panu się dobrze grało.
Tak, rzeczywiście bardzo dobrze mi się tutaj gra. Jest mi niezmiernie miło, że, że mogłem tutaj się z tak dobrej strony zaprezentować. Bardzo odpowiada mi, odpowiadają mi kosze i to było dzisiaj widać. Cieszę się, że zagrałem takie spotkanie. Bardzo go potrzebowałem po tej przerwie, ponieważ te poprzednie nie były zbyt dobre w moim wykonaniu.
Pamięta, pamięta Pan, kiedy po raz ostatni Trefl przegrał w lidze?
Po raz ostatni Trefl przegrał dawno temu, nie pamiętam niestety, ale to chyba dobrze, dobrze świadczy o naszym zespole, że idziemy w bardzo dobrym kierunku, łapiemy w takiej optimum formie, mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej.
W ostatnich jedenastu meczach przegraliście tylko dwukrotnie. Trefl się rozpędza i to chyba główny kandydat do zdobycia tytułu Mistrza Polski.
No przed nami jeszcze bardzo długa droga, jednakże rzeczywiście w, bardzo mnie cieszy postawa moich kolegów z zespołu. Drużyna funkcjonuje naprawdę bardzo dobrze i mamy duże szanse na to, żeby walczyć o, o te najwyższe trofea w polskiej lidze. Mam nadzieję, że tak się stanie, jednakże, jak już powiedziałem, czeka nas bardzo ciężka przeprawa. Jest wiele zespołów, które e, reprezentują bardzo porównany poziom i wszystko w naszych rękach, żeby to wykorzystać.
Nie mogę nie zapytać, gdyby jutro miałby Pan rozegrać mecz z Asseco, która drużyna wygrałaby, Trefl czy Asseco?
No myślę, że Trefl zdecydowanie i szczególnie, <laughs> że, że jestem zawodnikiem Trefla i bardzo mi zależy na tym, żeby udowodnić to drużynie z Gdyni, mimo tego, że występują w Eurolidze i są zespołem, który reprezentuje nasz kraj w arenie międzynarodowej. Jestem w stanie powiedzieć, że jesteśmy lepszym zespołem na dzień dzisiejszy.
No właśnie, w lidze, w lidze ogrywacie wszystkich jak leci, czekacie praktycznie na powrót Asseco do, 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 do ligi i zmierzenie się z, no, z przeciwnikiem z najwyższej półki.
Tak, jak już powiedziałem, na pewno wiele zespołów oczekuje na, na powrót Asseco do, do polskiej ligi, jednakże, jak już powiedziałem, jest wiele zespołów w tym sezonie, które są w stanie nawiązać równorzędną walkę nie tylko z Treflem, ale również z Asseco. Myślę o Turowie, myślę o Anwilu, myślę o Czarnych. E, także w, myślę, że również te zespoły czekają na powrót zespołu.
Zweryfikuje życie. Nie możemy zapomnieć, że jednak Asseco gra w Eurolidze, gdzie, gdzie ten poziom jest troszeczkę wyższy, jednakże ich postawa pokazuje i yy, daje szansę innym zespołom na to, żeby ich pokonać.
Jako przedstawiciel Polpharmy nie mogę również zapomnieć o mojej drużynie. I jako zawodnik, czy Polpharma zasługuje na tak niskie miejsce w tabeli?
No nie ukrywajmy, początek mieli bardzo słaby i myślę, że, że teraz muszą powolutku udowadniać nie tylko kibicom, którzy na pewno bardzo w nich wierzą, ale również samym sobie, że są w stanie grać na dobrym poziomie. Widać, że zmiana trenera wpłynęła pozytywnie na ten zespół. Równorzędna walka z Anwilem, równorzędna walka z naszym zespołem pokazuje, że ten kryzys drużyna Polpharmy ma już za sobą i będę trzymał za ich kciuki, także mają dużą szansę. No i będę życzył im powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.